Siema. Jestem Robert, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku yy, pokażę wam wszystkie króliki i te podziękowania za yy, dziewięćdziesiąt subskry- dziewięćdziesiąt siedem subskrypcji i yy, te osiemdziesiąt. Więc jeśli wam się taki film spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, yy, bo lecimy po sto subskrypcji. Nie spodziewałem się, że w jeden dzień wbijemy te dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem subskrypcji. A ja jeszcze nie mam nowego nabytku. O, tu mam miejsce do nowego nabytku. Tu jest miejsce do nowego nabytku. Ja jeszcze nie mam. Dopiero będzie nowy. No ale tak. Yy, dziękuję za te dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt siedem subskrypcji i osiemdziesiąt. Więc dziewięćdziesiąt siedem, no. Właśnie dostaję króliki jedzenia. No. Tu jest samica. I tu nie. Idziemy do kur. Tak wam pokażę tylko kury, bo yy, nie. O, tutaj są kury. Tam są pisklaki. To są pisklaki. Kwoka. Pięć pisklaków. No. Więc dzisiaj będzie długi odcinek, bo za to, że wbiliście dziewięćdziesiąt subskrypcji, dziewięćdziesiąt siedem i osiemdziesiąt. Bo wiecie, mówiłem, że jeden subskrybent nam brakuje do osiemdziesięciu. I mnie wtedy jeden odsubskrybował. I później mi znowu te dwa wbili. I teraz dziewięćdziesiąt siedem. Tyle subskrypcji, że... Ale się cieszę z tych subów. No. Już będzie nowy nabytek, będzie. Tylko nie spodziewałem, nie spodziewałem się, że tak szybko wbijecie te suby. Tu miejsce mam do tego nowego nabytku. Jeszcze e, nie jest tak za bardzo wyczyszczony. Za to, że wbiliście mi tyle już subów, to mogę wam zdradzić rasę. To będzie...
Baran francuski. Baran francuski. Tutaj wszystkie dostały właśnie jedzenia. Barania jest. Obornik widzę, będę musiał jej wyrzucić. Ale nie dzisiaj, bo to ma taką kubkę sobie zrobiła. Tutaj też są moje. Coś zjadły wszystko prawie. Samicki. No i tu jest, nie? Dostały ode mnie trochę od buraków, ale widzę, że tego nie jedzą. Więc może później im to dam. Jutro też będzie film. W poniedziałek będzie film. O, kury. Czekaj. Idziemy zobaczyć, co robią. Chyba się biją. Nie biją, tylko... O. Widzicie? Młode kury. Pisklaki, o. Dwa czarne, dwa białe, jeden taki. To jest kogut. I na razie nie widzę. Ale ten kogut tu jest. Idziemy. Dobra. Ech. No i tutaj właśnie też im dałem tego bu, y, buraczka. Liście od buraczka. Tej samiczce też dałem, ale ona chyba zjadła. Nie, jeden tam jest. O, widzicie właśnie teraz. Dobra. Jeszcze będę musiał zmontować film. I... A! I nie wiem, co się stało z tym wczorajszym filmem, że y, do czterech minutu, minutowy film, a było sześć minutowy, że tylko widać psa, że jak tak jest tu pies, widać psa i y, ja mówię do końca i pokazuję wam wszystko. I nie wiem właśnie, co się stało z tym filmem, ale mają pełne. O, leci, o. Dobra, będziemy kończyć jeszcze trochę ten film. Pokażę jeszcze wam pieska. Ja robię cięcie i się widzimy. Chodź. Chodź.
Biegnie. O. O, <laughs> cześć. Mm. Jak będzie yy, dwadzieścia łapeczek do góry, to będzie kolejny film o tym piesku. Też z tym pieskiem. Jeszcze jednego bym mógł wam pokazać, ale nie wiem, gdzie on teraz jest. Gdzieś weszedł. A to w kolejnym odcinku wam pokażę, czyli jutro. Tak, jutro. Ech, I kończymy ten film. Jak wam się spodobał film, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz. Was pozdrowię. I dwadzieścia łapeczek do góry będzie z tym pieskiem następny film. A tu muszę zrobić tą si- ze siatką, żeby już króliki mogły tu wchodzić. No i em, deski, podłogę. Dobra, to ja kończę. Na razie.